Na tronie miłosierdzia, Albercie, bracie nasz, Ty w chlebie swej miłości w obliczu Boga trwasz.
W czerwcu 1996 roku ksiądz kardynał Franciszek Macharski, metropolita krakowski, występujący jako fundator, powołał do istnienia Fundację Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Krakowie Łagiewnikach. Jej celem było gromadzenie środków na budowę Bazyliki Bożego Miłosierdzia i rozbudowę łagiewnickiego sanktuarium. Dzięki hojności wielu darczyńców w Łagiewnikach została wybudowana ta piękna bazylika, którą 17 sierpnia 2002 roku konsekrował święty Jan Paweł II.
Ku Bogu wiernie szli.
Jeśli przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, Ojciec wasz nie przebaczy wam także waszych przewinień. Nasza ufność w Boże miłosierdzie, która niekiedy jest naszą ostatnią nadzieją. Nasza ufność zawisła od gotowości, by przebaczać naszym winowajcom. I o tę łaskę gotowości przebaczenia wszystkim, nawet za największe krzywdy, prośmy naszego Ojca, który jest w niebie, podczas tej Przenajświętszej Eucharystii.